Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkimi wiadomościami od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, z której nie macie kontaktu. Co ta osoba, o której myślicie, chcecie zapytać, ma Wam do powiedzenia w tej chwili, na chwilę obecną. Tasujemy sobie jak zwykle, żeby nie było. No i co? I zaczynamy fajną zabawę z wiadomościami. Co on, ona, osoba, o którą pytacie, z którą nie macie kontaktu, chce Wam na tę chwilę obecną powiedzieć? Mów śmiało. Myślcie, po prostu zamknijcie oczy lub skupcie się na tej osobie. Dobrze się musicie skupić, chcąc się dowiedzieć, co ona chce Wam przekazać, powiedzieć. Co chcesz jemu, jej powiedzieć na chwilę obecną, w tej chwili? Mów śmiało. Sorry ogólnie za jakość, ale niestety musiałam przekręcić, bo ta kamera, słuchajcie, spadała. Także wiecie, ogólnie wzięłam, <clears throat> przekręciłam ją bardziej na bakier, na bok, będzie dużo łatwiej, będzie tutaj się amortyzacja trzymała, nie? Lecimy z szybkimi wiadomościami. Co chcesz jemu, jej powiedzieć osobie, która o tobie myśli, o ciebie myśli, o ciebie pyta? Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili, na chwilę obecną? Tu coś wypadło, to weźmiemy, to nie wypadło, to wypadło. Czy jest jeszcze coś już tak na... Czekajcie. Żeby nie było, że on celowo wypada. Czy jest jeszcze coś, co chcecie powiedzieć tej osobie lub ta osoba lub te osoby, liczba mnoga, przypominam, bo możecie myśleć o kilku osobach, o jednej, tak? Czy jest jeszcze coś, co chcecie lub chcesz powiedzieć tej osobie, która o ciebie pyta? Już tak na odchodne. Czy jest jeszcze już tak na odchodne, co chcecie, chcesz powiedzieć tej osobie, która o ciebie, o was pyta? Już nie. Okej. Także lecimy z szybkim przekazem, słuchajcie. Troszeczkę tych wiadomości, słuchajcie, będzie. Zbierzemy te wiadomości. My sprzątamy akurat, ogarniamy wszystko. Noga obolała, ale cóż. Chcę być tylko osobą szczęśliwą. W końcu nie płaczę po nocach. Chyba że ze śmiechu. Obawiam się, czy twoja rodzina, przyjaciele mnie polubią. Żałuję, że cię poznałem, poznałam tamtego dnia. Oczy mówią wszystko. Właśnie to wyczytałem, wyczytałam. W końcu nie muszę się martwić, że mnie zdradzisz, zranisz. Mówię ci całą prawdę, a ty wkoło swoje. Mam wobec ciebie poważne plany. Jesteśmy bliźniaczymi płomieniami, bratnimi duszami. Będziemy znowu razem. Przeznaczenia nie oszukasz, uciekaj, ile ci wejdzie. Marzenia się spełniają, masz na przykładzie moim. Karma wraca, pamiętaj. To koniec.
Wygarnę ci kiedyś emocje i uczucia, zobaczysz. Jesteś już cieniem i wspomnieniem moim. Zaczynam nas rozumieć. Boję się odezwać do ciebie. Zaproponuję niedługo spotkanie, na pewno się ucieszysz, wyjaśniające. Udowodnij mi swoją wartość. Szczera rozmowa oko w oko mi się należy. Przepraszam, że cię odsunęłam, odsunęłem od ciebie. Nie potrafię zrozumieć twojego zachowania. Czułam, czułem, że nie jesteś na mnie gotowy, gotowa. To ja wyznaczam poprzeczki i granice w tej chwili. Ciekawisz mnie. Twoje zachowanie mnie odepchało od siebie, odpycha. Wpadłeś mi, wpadłaś tamtego dnia w oko. Nie baw się moimi uczuciami, kiedyś pobawi się ktoś swoimi, zobaczysz, jak to dobrze. Czuję twoją obecność praktycznie codziennie. Straciłam, straciłem głowę na chwilę. Kocham cię. Nikt nie jest idealny, pamiętaj, nawet ty. Nie ufam już ci. Uczucia to nie zabawka, pamiętaj. Muszę cię sprawdzić. Zmieniam się dzięki tobie na dobre. Żyj z każdym w zgodzie. Planuję macierzyństwo. Zawiodłaś, zawiodłeś mnie znowu po całości. Lubię wyzwania, więc w nie idę. Już ja się tobą zajmę, koniec z dołami. Robię karierę. Jestem szczęśliwy, szczęśliwa, gdy widzę, jak się uśmiechasz. Przestań mi robić mętlik. Robię ci na złość. Patrzę sercem, nie oczami. Po co zrobiłaś, zrobiłeś te szopki? Jak wiedziałaś, wiedziałaś, że nic z tego nie będzie. Wiedziałeś. Zostaw mnie w spokoju. Związki z tobą i znajomość mnie przeraża, przerasta. Moja intuicja, przeczucia są dobre. Nie mam złych intencji wobec ciebie. Chcę dobrze. Pojawiłaś, pojawiłeś się w złym momencie, w złym czasie. Pozbieram się dzięki tobie. Wnioski wyciągnięte, karma przepracowana, lecę przed siebie. Teraz rzuciłem się w karierę, żeby odkładać na marzenia, budować swoją przyszłość. Nie planowałam, nie planowałem się zakochać, jak ty to zrobiłaś, zrobiłeś. Wolę życie w samotności niż huśtawki, które odbierają mi uśmiech. <coughs> Odbierają mi uśmiech. Jesteś jak przyjaciel, przyjaciółka tylko. Pozbierałem, pozbierałam się, sprawdziłam, sprawdziłam cię. Z tej strony cię nie znałem, nie znałam. Spotykając się z tobą, spotykałem się z kimś innym. Lubię gierki. Dawałam, dawałem ci fałszywą nadzieję.
Vice versa. Czyli ta osoba dawała wam taką nadzieję, bo stwierdzała, że wy to po prostu robicie. Czyli tak jakby przykład z was brała. Chciałem ci zaimponować, dlatego skłamałam, skłamałem w danym momencie i zrównać do twojego poziomu. Proszę bardzo. Próbowałam cię sprawdzać, czy ci zależy, czy nie. Uwierz mi, że jeszcze będziesz szczęśliwy, szczęśliwa z kimś innym, tak jak ja teraz. Nie jestem osobą dla ciebie. Nie chcę więcej cierpieć, marnować czasu, wolę samotność niż bycie z tobą. Wolę imprezy, balety, to jeszcze nie jest to z tobą. Nie nadaje się na stworzenie związku stabilnego i poważnego. Sorry, skarbie. Ciekawe. Znowu chcę się czuć tak jak tamtego dnia, gdy cię zobaczyłam, zobaczyłem. Boję się odezwać, okazać uczuć, emocji, ponieważ boję się, że mnie wyśmiejesz i odsuniesz i rozwalę tym przyjaźń. Wróć do mnie. Każdy ma chwilę słabości, ja też. Dziękuję za cenne lekcje, wyciągnę z nich wnioski. Ja tu rządzę teraz, pamiętaj, wyznaczam granice i poprzeczki. W tej znajomości relacji czułem, czułam się jak opcja zapasowa, nie jak twój priorytet. Jestem w końcu szczęśliwy, szczęśliwa z kimś innym. Masz być mój, masz być mój, moja, to będziesz. Przeznaczenia nie oszukasz. Uleczmy tą znajomość. Gdy nie robisz mi mętliku, jestem bardziej, bardziej spokojny, spokojna. Szczera rozmowa oko w oko z wyjaśnieniami się chyba należy. Kocham swoje życie. Szanuję się na tyle, że od ciebie odchodzę. Nigdy się nie poddawaj. Czuję się radosny, radosna w tej nowej znajomości. Ktoś powiedział mi coś o tobie, co mi otworzyło oczy. Nie poddawaj się, bo ja się nie poddaję. Klamka zapadła, nie masz odwrotu. Dobrze, że zmieniłem otoczenie na poważniejsze i bardziej dojrzałe. W tym się lepiej czuję. Koniec dziecinady, teraz tylko poważne życie i stabilizacja. Zasługuję na więcej. Imponujesz mi czasami. Co ty ze mną zrobiłaś, zrobiłeś? Zależy mi na tobie. Ciekawe. Jesteś idealny, idealna dla mnie. Nie rób błędnych założeń z innymi na mój temat. Bardzo cię mocno kocham i tęsknię. Nie możemy stać w miejscu, trzeba ruszyć, coś postanowić. Mamy obawy co do przyszłości z tobą. Mam. Teraz doceniam swoją prawdziwą wartość. Ciekawe. Powiem ci całą prawdę. Byłaś, byłeś opcją zapasową, jesteś priorytetem. Spełniam swoje marzenia. To jest to.
W końcu ktoś mi pokazał, że prawdziwa miłość i przyjaźń istnieje. Jestem na tyle dojrzały, dojrzała, że wiem, co robię, wiem, czego chcę, więc w to idę na całość. Poczekam na ciebie, bo warto, żeby wyjaśnić z tobą tę sprawę. Sytuacja mnie wykańcza. Naucz się komunikacji, nie sprawdzaj mnie. Czuję, że to ty. Nie odezwę się pierwszy, pierwsza. Żałuję tego, co zrobiłem, zrobiłam. Podglądam ci w internecie. Nie ma ze mną tak łatwo. Biorę ślub niedługo. Zostałam zraniony, zraniona tyle razy, że nie potrafię tego zliczyć. Nie walczę o kogoś, kto nie walczy o mnie. Proste i logiczne. Wybierz jedną osobę, a nie grasz na kilka frontów. Nie żyj w iluzji. Cały czas widzę, jak tam stoisz. Serce mi pękło na pół. Jesteś dla mnie całym światem. Masz piękny błysk wokół. Mamy dużo spraw do wyjaśnienia. Mam poprzeczki duże i wymagania w tej chwili. Zaczynam działać, idę naprzód. Przy tobie wszystko ma sens. Marzenia się spełniają. Nie jestem zadowolony, zadowolona z tego, co dzieje się między nami. Sprawy stały się poważne. Ja jestem gotowy, gotowa na stabilizację, a ty z tego, co widziałam, widziałem i dałeś mi odczuć nie. Weź się w garść, bo się o ciebie martwię. Nigdy cię nie zostawię. Trudno jest mi <clears throat> ci na nowo zaufać. Trudno jest mi się przed tobą otworzyć. Brakuje mi ciebie. Nigdy z siebie nie wątp, ruszaj naprzód. Chcę w końcu ruszyć naprzód, a nie stać w miejscu. Dziękuję, że mnie olałeś, olałeś dla kogoś innego. Nie mogę znieść twoich przykrych, dziwnych słów. Popracuj nad emocjami. Zdrada boli, pamiętaj. Wiem, że to zrobiłaś, zrobiłeś. Mamy do przepracowania karmę. Weź się w końcu w garść za poważne życie i stabilizacja, nie marudzisz tylko. Wszystko się rozpadło. Nie mogłam, nie mogłem pozwolić na zbliżenie się z tobą, ponieważ czułem, czułam, że nie jesteś na to gotowy. Chcę z tobą założyć rodzinę. Nie mogę ci zrozumieć, więc odchodzę. Czas leczy rany, ale zostają blizny. Pracuję nad budową domu. Rozwijam swoje pasje i hobby. Ten związek jest mega męczący, zarazem namiętny. Nie chcę ci znać. Nie wracam do stałego rozdziału, mam lepszy nowy. Nie wracam do ciebie. Ty tylko robisz maski, mętliki na to znajomość. I co? Zaryzykuję się odezwę. Cześć!